Cześć wam. Hej. Jestem na łąkach. Już grubo po południu. Godzinka chodzenia może. Nudziło mi się w domu. Ja idę trochę wystartować. Trochę połazić. Było fajnie, słonecznie, naprawdę. Wylazłem z domu. Ile? Z piętnaście minut i, i już padało, nie? <laughs> No i słońce jakoś tak, no coś tam prześwita. Prześwituje. Ale no nic. Trochę pochodzimy i ten. Jest, było parę śmieci takich malutkich folii pozgniatanych. A jest pierwszy fant. Jakaś monetka chyba. Coś zielonkowego widać. Tak jak mówiłem. Pierwszy fancik, siedemnaście. O, jest fenik. Aha, ten z tą gapą. O, ale no pięknie. Ale fant, no. Pierwsza monetka. Ładna, zielona. Reichspfennig, Reichspfennig to jest. Ja, ja, Volkswagen Good Machine. Zwei Zylinder, ja. To jest który rok? tysiąc dziewięćset trzydziesty szósty, bo one takie były chyba. Ogólnie one są chyba do trzydziestego dziewiątego albo trzydziesty dziewiąty. trzydziesty dziewiąty. Teraz taki mocny sygnał. Taki mocny sygnał i taka właśnie taka jakaś piętka czy gilza, czy jak to powiedzieć, od myśliwskiej broni. Jakaś dziwna, taka nietypowa. Nie wiem, co to mogło być. Sygnał osiemnaście, teraz tu mam trochę za blisko szpadel. Zobaczymy na, na żywo. Gdzieś był osiemnastka, tylko nie wiem, w którym miejscu dokładnie. O, to chyba jedną ręką ja chyba tego nie wykopię. Bo było to jednak trochę głębiej z boku, tak bardziej. I okazało się, że jest to zapalnik od granatu ręcznego polskiego wzór trzydzieści jeden. Jakie tu już znajdowałem, a też nie wiedziałem, co to jest. Jeden z kolegów tutaj pod, kiedyś pod filmikiem mi napisał. No, widać wzór G N, chyba coś takiego, trzydzieści jeden, tysiąc dziewięćset trzydziesty pierwszy. Czyli zapalnik od granata. To już jest tutaj znaleziony chyba, nie wiem, szósty może, siódmy.
No już jakaś monetka jest, a kurczę, myślałem, że jakiś śmieć zgnieciony. Taki słaby sygnał dziewięć dziesięć. To będzie znowu dziesięć groszy. Czy jakieś nasze współczesne? Eee, to przekłamywało, bo tu jest taki żwir. Ciężko się kopie. Myślę, że to jest z czyszczenia tych stawów. Tutaj to są te małe stawy takie. Zresztą widzicie, żwir i pełno kamieni. Nie idzie szpadla wbić. Dwudziestka. Pewnie stara, dziewięćdziesiąte lata obstawiam, co? Kurczę, nie widzę tutaj. dziewięć sześć. Pozdrawiamy dziewięć sześć. Obok tych dwudziestu groszy, ale już trochę głębiej, coś wyskoczyło okrągłego. Ale co to jest? Chyba jakiś guzik sparciały. No, nie wiem co to. Jakaś część guzika. Tak to wygląda. To jest jakiś gaciowiec jakiegoś arystokraty. Kurczę. <laughs> No taki większy. Kurde. Wypasiony. Chciał, kurde, mieć ciężkie galoty. Druga wyskoczyła taka gilza. Czy jak to nazwać? Mocny to jest sygnał. dwadzieścia coś tam siedem chyba, czy ileś. dwadzieścia sześć siedem daje w ziemi. O, nie wiem, co to mogły być za jedne. Jakieś stare takie międzywojenne, czy, czy P R L-owskie, nie wiem. Nadciągają czarne chmury. Zaczyna padać znowu. Ostatni sygnał. trzynaście taki w ziemi był, dwanaście, trzynaście w sumie. Gdzieś tu wykosi, wykopałem gdzieś go tutaj, ale tu jest twarda ziemia. Do tego dojść to... O, chyba gdzieś już wyleciał coś. Coś wy-, wypadło, to jest mój ostatni sygnał, zawijam się. O, i co to jest? Wentylek. Od roweru. <laughs> Starego typu. Gumkę się tu naciągało. No i na tym kończymy dzisiejszą imprezkę. A tu jakie ładne kwiatki są. No, tyle to dzisiaj wpadło z tego. O, fenik ładny, zielony. Ogólnie. Patynka fajna. No i gaciowiec tego arystokraty. Jakaś nakrętka jeszcze przy okazji. Jest coś jeszcze? Nie. No, a resztę widzieliście. No i tyle dzisiejszego wypadu. Zaczyna padać. Trzeba się zawijać. Trzymajcie się do następnego odcinka. Hej!